Kolorowe i aromatyczne pierwsze święto róż zorganizował Geopark Kielce. Impreza wpisana w program tegorocznego Święta Kielc spotkała się z bardzo dużym zainteresowaniem. W niedzielę Ogród Botaniczny odwiedziło wiele osób, które mogły bezpłatnie zwiedzać to miejsce z przewodnikiem, a przede wszystkim podziwiać różnorodne odmiany królowej kwiatów, które właśnie teraz w połowie czerwca prezentują się w pełnej krasie.
No, kolekcja, która miała swoje 5 minut.
W Kieleckim Ogrodzie Botanicznym jest ponad 80 odmian róż w 4,5 tysiąca krzewów. Pierwotnie zaplanowaną różankę trzeba było powiększyć o kolejne 2,5 tysiąca metrów kwadratowych.
Nasza różanka jest dość bogata, jeśli chodzi o odmiany oraz o kształt i zaprojektowanie tego miejsca względem różanek w innym ogrodzie botanicznym. Nie jest oczywiście największa, nie jest najmniejsza, ale jest jedna z większych różanek.
Pierwszemu świętu róż towarzyszyły nie tylko spacery po ogrodzie, pokaz różnorodnych odmian oraz opowieści o nich, ale też warsztaty edukacyjne Lubię róże, poświęcone użytkowym walorom tych kwiatów, bo przecież ich płatki są jadalne.
Oczywiście jedne bardziej smakują, inne mniej, ale wszystkie można jeść, smakować. Osoby kojarzą przede wszystkim konfiturę różaną, ale oczywiście mamy jeszcze, można zrobić i olejek różany oraz wodę różaną, różne kule do kąpieli, no czyli tak krążymy wokół jak gdyby szeroko pojętej czy gastronomii, ale też i farmakologii, kosmetyki.
Ogród Botaniczny można zwiedzać w każdy czwartek, piątek, sobotę i niedzielę w godzinach od 10 do 18. Zakup biletów i ostatnie wejście do godziny 17. Szczegóły na stronie internetowej Geoparku Kielce.